I'm gonna tell you that I love you, if that's okay, if that's okay.
Droga do Tulum wiodła całkiem nową autostradą. Jak nie Meksyk, bez progów zwalniających i z bardzo ciekawymi znakami drogowymi. Już by się chciało powiedzieć, że wkraczamy do cywilizacji, ale...
Tulum. Park Narodowy. Ludzi pełno. Pewnie widać za mną. Widać za mną to słabo. To przede mną ile. O, proszę. Pełno ludzi. Odstaliśmy swoje w dwóch kolejkach. Najpierw, żeby zapłacić za wejście do parku, później druga za wejście do strefy archeologicznej.
Ale zanim dostaliśmy się do strefy archeologicznej, jeszcze kilka niezapomnianych widoków sprzed wejścia. Stoimy sobie spokojnie w kolejce po bilety i nagle bach! Prosto w oczy leci nam barwny wir. To nie halucynogeny, to taniec lotników, czyli Danza de los Voladores. Czwórka śmiałków przyczepionych do liny niczym muchy do papieru. Kręcą się jak szaleni na szczycie wysokiego masztu. A wiecie, co jest najlepsze? Że ten taniec to nie tylko pokaz umiejętności, ale też prawdziwy rytuał. Indianie wierzyli, że łączy on człowieka z bogami i siłami natury. Największym wyzwaniem na każdym kroku było przedzieranie się poprzez tłumy turystów. A jedną z większych atrakcji, jaką natknęliśmy się praktycznie natychmiast, oczywiście poza pozostałościami starożytnego Tulum, były wszędobylskie iguany. Przeurocze te jaszczureczki będą towarzyszyły nam jeszcze nie raz w czasie naszej wycieczki po tym miejscu. Dawno, dawno temu, kiedy dinozaury jeszcze chodziły po ziemi, no może nie aż tak dawno, Majowie postanowili sobie wybudować super fajne miasto nad samym morzem. Tulum było dla nich takim połączeniem wakacyjnego kurortu i ważnego miasta handlowego. Pływały tu statki, handlowano różnymi towarami, a ludzie żyli sobie wesoło. Ale co się stało, że wszystko się skończyło? Może była jakaś wielka susza, może wojna, a może po prostu Majowie postanowili sobie znaleźć nowe miejsce do życia. Nikt dokładnie nie wie. Ważne jest to, że Tulum zostało porzucone i przez wiele lat stało puste, czekając na odkrywców.
Ale teraz serio. Dokładna data powstania Tulum nie jest znana. Pierwsze ślady osadnictwa sięgają kilkuset lat przed naszą erą. Tulum było poświęcone bogini Ixel, patronce księżyca, płodności i tkania. Pierwotna nazwa Tulum brzmiała Zama i oznaczała świt. Dlatego o Tulum mówi się miasto świtu. A samo Tulum oznacza mury obronne. Tulum, jak każde miejsce, posiada swoje legendy. Jedna z nich mówi o Aluxes, małych psotnych duchach, które według legend zamieszkują dżunglę i ruiny Tulum. Są one częścią wierzeń Majów. Mają za zadanie chronić przyrodę oraz przynosić szczęście lub pecha. Iguany to duże jaszczurki, które zamieszkują Amerykę Środkową i Południową. Ta łuskowata piękność to prawdziwa królowa Tulum. Można ją spotkać na każdym kroku, na każdym kamieniu. Jej smukłe ciało, długie pazury i majestatyczny ogon sprawia, że przypomina nieco smoka. Niestety w wielu miejscach jej mięso jest uważane za przysmak, co doprowadziło do drastycznego spadku populacji tych przepięknych gadów. Ale w strefie archeologicznej Tulum, jak widać, czują się jak u siebie w domu. Nic sobie nie robią z niezliczonej rzeszy turystów. I bardzo dobrze. A z czego jeszcze słynie Tulum, jak i cały Jukatan? Jak myślicie? Ja bym obstawiał, że chodzi o cenoty.
Jedziemy do cenoty sac actum. Do takiej cenoty jedziemy i będziemy tam nurki robić.
Z gracją enerdowskiej pływaczki przywdziewam żupan godny tego miejsca.
Byś mi tu pomogła, a nie się śmiejesz.
Wystarczy, że nagrywam.
Gorąco tutaj teraz się zrobiło, ale zaraz będzie zimno.
Cenoty. Są to w istocie studnie krasowe, wypełnione wodą, powstałe w wyniku procesów krasowych zachodzących w wapiennych skałach. Cenoty to niezwykłe, naturalne studnie, które powstały w wyniku zapadania się stropów jaskiń wapiennych. Często są głębokie i wypełnione krystalicznie czystą wodą, co czyni je niezwykle atrakcyjnymi miejscami, zarówno dla badaczy, jak i turystów.
Witam. Ale jakie kolory macie, kurde, lepsze niż w oryginale.
Dla wielu kultur mezoamerykańskich cenoty były miejscami o wielkim znaczeniu religijnym, często kojarzonymi ze światem podziemi i przodków. W czasie rytuałów nierzadko składano w nich ofiary z ludzi i przedmiotów, aby uspokoić bogów i zapewnić sobie pomyślność.
Dość ciekawa była historia odkrycia tejże właśnie cenoty. Aktualny właściciel odkrył ją zupełnie przypadkiem. Kiedyś, idąc sobie i szukając zwierząt, wpadł do jednej dziury. Nie mógł się wydostać przez bodajże 3 dni. Pił wodę z cenoty i dlatego tylko przetrwał, aż w końcu znalazł wyjście. A jak znalazł wyjście, to i znalazł sposób na biznes. System sac actum, w którym aktualnie się znajdujemy, należy do jednych z najdłuższych systemów jaskiniowych na świecie. Mierzy on sobie długość 386 km, z czego pod wodą jest 378. Głębokość, jaką dotychczas zmierzono, to 120 metrów.
Name, it's in the Mayan language. That significates white cave. White. White cave. Yeah.
Pozwolę sobie przetłumaczyć, co mówi pan przewodnik. Sac actum to po majańsku znaczy biała jaskinia. Jak dotychczas w systemie odkryto 228 jaskiń, a w kilku z nich odkryto kości mastodonta oraz ludzką czaszkę. Czaszka ta pochodzi z okresu paleolitu i może być najstarszym dowodem na ludzkie zamieszkiwanie obu Ameryk.
None of this seems fair. How can you not care when we're so far apart? Baby butterfly from your nest, just don't leave me
Ale eksploracja jaskiń wiąże się też z wielkim ryzykiem. W 2004 roku dwoje nurków zgubiło się w labiryncie i nie zdołali wypłynąć przed wyczerpaniem się tlenu. Piękno tych cenot trudno opisać. Jeszcze przed wyjazdem do Meksyku od przyjaciela mojego Andrzeja dostałem polecenie, aby pozdrowić od niego cenoty. Tak też uczyniłem. A resztę filmu z cenot, Andrzej, dla Ciebie.
You're in a hurry, don't worry about me. I'll stay and count my scars. You can't forever run and forget all we've done. Can't wipe me from your past. I'm okay, I'm fine. I'll just take my time and let myself mourn. Soon I'll see the light and mine will be more bright if I embrace the storm. Baby Fly from your nest, just don't leave me behind. It's nice to see you be your best, just still keep me in mind. And now you're set free, please don't forget me, 'cause I'm the one who dried your eyes. Baby bird, fly from your nest, just don't leave me
Kolejną cenotą, którą zdobyliśmy, była cenota Zacil w samym centrum miejscowości Valladolid.
A my sobie tu weźmiemy.
Jak przystało na konkwistadorów cenot, uczciliśmy zdobycie kolejnej, składając ofiary. I aby ofiary się nie zmarnowały, spożyliśmy je sami.
Ale fajnie ta woda kapie.
Ale nie poprzestajemy na dwóch. Zdobywamy również cenotę numer 3 o jakże wdzięcznej nazwie Yokdzonot. Cenota ta była bardzo pięknie położona w samym sercu dżungli, ale trzeba było się do niej trochę poprzedzierać.
Tak, tak. To jest ciepło.
Wyobraź sobie, że pływasz w ogromnym akwarium, tylko że zamiast szkła masz błękitne niebo. Tłumy ryb suną obok siebie, tworząc żywy obraz, który zapiera dech w piersiach. To właśnie czeka cię w cenocie. Woda czysta jak łza, głęboka jak marzenie, tętni życiem tajemniczym, niepojętym. Sumy dumnie patrolujące swój akwen przyglądają się nieporadnym ruchom tych stworzeń z powierzchni ziemi. Promienie słońca, mimo najszczerszych chęci, nie potrafią dotrzeć do dna. A pielęgnice Majów, tak jak i przed wiekami, pilnie obserwuje, co też ci ludzie wyprawiają.
Baby bird, fly from your nest, just don't leave me behind. It's nice to see you be your best, just still keep me
I takim radosnym krokiem dotarliśmy do końca tej części. A na następną zapraszam już teraz. Rozpoczniemy ją w przepięknym Valladolid.
Dried your eyes. Baby bird, fly from your nest, just don't leave me behind.